O, nie, nieźle, to idzie normalnie, słuchaj. Już tylko miesiąc, nie? No wiesz, nie mogę się tak często, bo to nie ma pieniędzy na nic, nie? Ale tam teraz mi to kurwa to jest, mówię ci koniec.
Tam na razie co?
Jeszcze okno trzeba umyć.
Co?
Okno umyć normalnie.
Na dworze dzisiaj jest.
Dzisiaj później mieli test z matematyki. Moja do mnie dzwoni, mówi: mama, wiesz, jakie to głupie, losowość przeznacza te zadania. Mówi, jak weszłeś i ponownie weszłeś w test, na początku miałeś trzy zadania, a jak weszłeś na przykład drugi raz, to miałeś jedno zadanie.
No mój syn o tak coś właśnie mówił.
O Boże, mówię, no to jak?
Eliza, ale nie oszukujmy się, przeciążenie ich serwerów są tak duże, tych internetów, że u mnie jak komputer zawsze był dobrze, to aż ulawiasz mi przykry, słuchaj, z ławy, taki co ma swój, co nie? To u nas, no słuchaj, tak stać się im denerwuje i nie chciał wcale działać. A dzisiaj mają klasę online?
A nie wiem.
Mój płaski wczoraj miał, słuchaj, słuchałam cały ten miał. No nic jej nie było słychać. Coś, ja nie wiem.
Nie, ja chyba też nie wiem.
Jej nie było słychać, dzieci wszyscy w domu, aż za głośno było słychać.
Nie, nie, u nas nie było.
Z matematyki słyszałam, jak ona.
Tylko Aśka z tej matematyki to takie mają rzeczy, że jak ja spojrzałam na początek, to wreszcie algebra, ja mówię, kurwa, na co to mi nie jest potrzebne, niestety. Ale sposób komputer jest ważny.
No ja też myślałam, że
No. Z angielskiego to coś, normalnie ja nie nadążam.
Eliza, ale z angielskiego to trzeba też się wytłumaczyć.
Z techniki na wirusa zostały wiadomości, z tego na dziennik, jeszcze z czegoś na coś innego. Ja po prostu nie nadążam, ja muszę wreszcie.
Teams, Outlook, jakiś tam, Linux, wszystko.
Tak, tak.
Ja nie nadążam, a dzieci?
Ale to dzieci chyba mało co innego na pewno.
Dobre.
Wszystko bardzo dobrze.
My o to właśnie możemy.
Dzień dobry. Witam Państwa na sesji otwarcia ofert złożonych w trybie przetargu nieograniczonego na zadanie pod nazwą Budowa kanalizacji sanitarnej w miejscowości Dabrowa, gmina Żuromin. Z uwagi na zaistniałą sytuację związaną z pandemią koronawirusa, przeprowadzenie otwarcia ofert odbędzie się za pomocą transmisji online. Otwarcie ofert Dokonana komisja przetargowa powołana zarządzeniem Burmistrza Gminy i Miasta Żuromin z dnia 27 marca 2020 roku. Zarządzenie nr 55. W terminie składania ofert, to jest do dnia 23 kwietnia 2020 roku do godziny 9:30 wpłynęło 13 ofert. Kwota brutto, jaką zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia, wynosi 2 455 000 zł brutto. Proponuję otwarcie ofert. Oferta numer 1. Spółdzielnia Kółek Rolniczych 13 220 Rybno, ulica Lubawska 25. Cena brutto 1 473 zł, przepraszam, 1 473 804 zł 52 grosze. 1 473 804 zł 52 grosze. Cena zawiera podatek VAT w wysokości 23%. Termin wykonania. Pierwszy etap do dnia 16 listopada 2020 roku, drugi etap do dnia 31 lipca 2021 roku. Okres gwarancji 60 miesięcy, licząc od dnia okresu końcowego przedmiotu zamówienia. Wykonawca akceptuje warunki płatności określone przez zamawiającego w specyfikacji istotnych warunków zamówienia 30 dni od dnia złożenia prawidłowo wystawionej faktury. Oferta numer 2. Zakład Usług Melioracyjnych i Geodezyjnych, ulica Dywańska 9, 87 400 Golub Dobrzyń. Cena brutto 1 900 350 zł. 1 900 350 zł. Cena zawiera podatek VAT w wysokości 23%. Przedmiot zamówienia to warunki pierwszy etap do dnia 16 listopada 2020 roku, drugi etap do dnia 31 lipca 2021 roku. Gwarancja 60 miesięcy, licząc od dnia okresu końcowego przedmiotu zamówienia. Wykonawca akceptuje warunki płatności określone przez zamawiającego w specyfikacji istotnych warunków zamówienia, to jest 30 dni od dnia złożenia prawidłowo wystawionej faktury.
Oferta numer 3. Przedsiębiorstwo Zaopatrzenia Rolnictwa Wodę, Podrol, Olsztyn w Dywitach spółka z o.o. Ulica Spółdzielcza 23, 11 001 Dywity. Cena brutto 1 666 876 zł 10 groszy. 1 666 876 zł 10 groszy. Cena zawiera podatek VAT w wysokości 23%. Przedmiot zamówienia wykonamy w terminie. Pierwszy etap do dnia 16 listopada 2020 roku, drugi etap do dnia 31 lipca 2021 roku. Udzielamy gwarancji na wykonane roboty budowlane na okres 60 miesięcy, licząc od dnia odbioru końcowego przedmiotu zamówienia. Wykonawca akceptuje warunki płatności określone przez zamawiającego w specyfikacji istotnych warunków zamówienia, to jest 30 dni od dnia złożenia prawidłowo wystawionej faktury. Oferta numer 4. Kanwód Wiesław Tarczyński, Węglew, ulica Bukowa 13, 62 590, Golina. Cena brutto 1 685 114 zł 45 groszy. 1 685 114 zł 45 groszy. Cena zawiera podatek VAT w wysokości 23%. Termin wykonania. Pierwszy etap do dnia 16 listopada 2020 roku, drugi etap do dnia 31 lipca 2021 roku. Gwarancja 60 miesięcy, licząc od dnia odbioru końcowego przedmiotu zamówienia. Wykonawca akceptuje warunki płatności określone przez zamawiającego w specyfikacji istotnych warunków zamówienia, to jest 30 dni od dnia złożenia prawidłowo wystawionej faktury.
Oferta numer 5. Przedsiębiorstwo budowlane Dariusz Nalewajk, Dzbenin 85C 07 410 Ostrołęka. Cena brutto 2 373 900 zł. 2 373 900 zł. Cena zawiera podatek VAT w wysokości 23%. Termin wykonania. Pierwszy etap do dnia 16 listopada 2020 roku. Drugi etap do dnia 31 lipca 2021 roku. Gwarancja 60 miesięcy, licząc od dnia odbioru końcowego przedmiotu zamówienia. Wykonawca akceptuje warunki płatności określone przez zamawiającego w specyfikacji istotnych warunków zamówienia, to jest w terminie 30 dni od dnia złożenia prawidłowo wystawionej faktury. Oferta numer 6. Zakład Instalacji Sieci Gazowych Wodkan Energetycznych Handlu i Usług MM Młyńscy Spółka Jawna w Ciechanowie, ulica Śmiecińska 8. Cena brutto 1 872 918 zł 27 groszy. 1 872 918 zł 27 groszy. Cena zawiera podatek VAT w wysokości 23%. Termin wykonania. Pierwszy etap do dnia 16 listopada 2020 roku. Drugi etap do dnia 31 lipca 2021 roku. Gwarancja na wykonane roboty budowlane 60 miesięcy, licząc od dnia okresu odbioru końcowego przedmiotu zamówienia. Wykonawca akceptuje warunki płatności określone przez zamawiającego w specyfikacji istotnych warunków zamówienia, to jest w terminie 30 dni od dnia złożenia prawidłowo wystawionej faktury. Oferta numer 7. Zakład Usług Technicznych Budownictwa Andrzej Osiecki, 09 200 Sierpc, ulica Płocka 59A /5. Cena brutto 1 463 700 zł. 1 463 700 zł. Cena zawiera podatek VAT w wysokości 23%. Termin wykonania. Pierwszy etap do dnia 16 listopada 2020 roku. Drugi etap do dnia 31 lipca 2021 roku. Gwarancja na wykonane roboty budowlane 60 miesięcy, licząc od dnia odbioru końcowego przedmiotu zamówienia. Wykonawca akceptuje warunki płatności określone przez zamawiającego w specyfikacji istotnych warunków zamówienia, to jest w terminie 30 dni, licząc od dnia złożenia prawidłowo wystawionej faktury. Oferta numer 8. Kruszbet Plus Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, spółka komandytowa, Uniszki Zawadzkie 128, 06 513, Wiecznia Kościelna. Cena brutto 1 810 104 zł 56 groszy. 1 810 104 zł 56 groszy. Cena zawiera podatek VAT w wysokości 23%. Termin wykonania. Pierwszy etap do dnia 16 listopada 2020 roku, drugi etap do dnia 31 lipca 2021 roku. Gwarancja na wykonane roboty budowlane 60 miesięcy, licząc od dnia odbioru końcowego przedmiotu zamówienia. Akceptujemy warunki płatności określone przez zamawiającego w specyfikacji istotnych warunków zamówienia, to jest w terminie 30 dni od dnia złożenia prawidłowo wystawionej faktury. Oferta numer 9. Renkop Renata Karpińska, 09 230 Bielsk, ulica Chabrowa 45. Cena brutto 1 469 850 zł. 1 469 850 zł. Cena zawiera podatek VAT w wysokości 23%. Termin wykonania. Pierwszy etap do dnia 16 listopada 2020 roku, drugi etap do dnia 31 lipca 2021 roku. Okres gwarancji na wykonane roboty budowlane 60 miesięcy, licząc od dnia odbioru końcowego przedmiotu zamówienia. Wykonawca akceptuje warunki płatności określone przez zamawiającego w specyfikacji istotnych warunków zamówienia, to jest w terminie 30 dni od dnia złożenia prawidłowo wystawionej faktury.
Oferta numer 10. Zakład usługowy Wodbud Zdzisław Kliński, Nasiegniewo 69, 62A /2 87 811 Fabianki. Cena brutto 1 828 888 zł 85 groszy. 1 828 888 zł 85 groszy. Cena zawiera podatek VAT w wysokości 23%. Termin wykonania. Pierwszy etap do dnia 16 listopada 2020 roku, drugi etap do dnia 31 lipca 2021 roku. Gwarancja na wykonane roboty budowlane 60 miesięcy, licząc od dnia odbioru końcowego przedmiotu zamówienia. Wykonawca akceptuje warunki płatności określone przez zamawiającego w specyfikacji istotnych warunków zamówienia, to jest w terminie 30 dni od dnia złożenia prawidłowo wystawionej faktury. Oferta numer 11. Przedsiębiorstwo budowlane Domex, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością 09300 Żuromin, ulica Targowa 21. Cena brutto 1 230 592 zł 73 grosze. 1 230 592 zł 73 grosze. Cena zawiera podatek VAT w wysokości 23%. Termin wykonania. Pierwszy etap do dnia 16 listopada 2020 roku, drugi etap do dnia 31 lipca 2021 roku. Gwarancja na wykonane roboty budowlane 60 miesięcy, licząc od dnia odbioru końcowego przedmiotu zamówienia. Wykonawca akceptuje warunki płatności określone przez zamawiającego w specyfikacji istotnych warunków zamówienia, to jest w terminie 30 dni od dnia złożenia prawidłowo wystawionej faktury.
Oferta numer 12. Przedsiębiorstwo Budowlane Domek, Przedsiębiorstwo Transportowo-Handlowe Wapnopol, Adam Nowakowski, ulica Nadrzeczna 12, 06 450 Glinojeck. Przedsiębiorstwo Transportowo-Handlowe Wapnopol, Adam Nowakowski, ulica Nadrzeczna 12, 06 450 Glinojeck. Cena brutto 1 782 279 zł 20 groszy. 1 782 279 zł 20 groszy. Cena zawiera podatek VAT w wysokości 23%. Termin wykonania. Pierwszy etap do dnia 16 listopada 2020 roku, drugi etap do dnia 31 lipca 2021 roku. Gwarancja na wykonane roboty budowlane 60 miesięcy, licząc od dnia odbioru końcowego przedmiotu zamówienia. Wykonawca akceptuje warunki płatności określone przez zamawiającego w specyfikacji istotnych warunków zamówienia, to jest w terminie 30 dni od dnia złożenia prawidłowo wystawionej faktury. Oferta numer 13. Prim Company Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością 01 460 Warszawa, ulica Górczewska 22 228C łamane na 1. Ulica Górczewska 228C łamane na 1. Cena brutto 1 829 010 zł, 1 829 010 zł. Cena zawiera podatek VAT w wysokości 23%. Termin wykonania: pierwszy etap do dnia 16 listopada 2020 roku, drugi etap do dnia 31 lipca 2021 roku. Gwarancja na wykonane roboty budowlane 60 miesięcy, licząc od dnia odbioru końcowego przedmiotu zamówienia. Wykonawca akceptuje warunki płatności określone przez zamawiającego w specyfikacji istotnych warunków zamówienia, to jest w terminie 30 dni od dnia złożenia prawidłowo wystawionej faktury. Informacja z otwarcia ofert zostanie zamieszczona na stronie internetowej zamawiającego. Przypominam Państwu o złożeniu oświadczenia o przynależności bądź braku przynależności do grupy kapitałowej. Dziękuję bardzo.